Stałyście się inspiracją dla nas i naszego pokolenia. Witam. Pokażcie się, nasze kochane kobietki. Witamy serdecznie wszystkie organizacje biorące udział w dzisiejszym wydarzeniu. Festiwal Pieroga 2022. KGW Suski Stare. KGW Zabielaki. Koleżanki z Brzeźna. KGW Brzeźno. KGW Lipianka. KGW Goworowo. KGW Gnaty. KGW Kaczyniacy. KGW Milewo Wielkie. Klub Seniora Stroszyna. KGW Szczawin. KGW Laskowiec. KGW Wólka Konińska. KGW z Borawego. Dla przypomnienia wszystkim, skąd wywodzi się nazwa naszego koła Pierożanki, poproszę panią Anię o przeczytanie naszej legendy.
Witam serdecznie. Więc zaczynam. Nazwa naszego koła wzięła się od starej opowieści mówiącej o tym, że dawniej panny z naszej wsi gościły swoich przyszłych mężów pierogami, gdy ci przybywali w konkury. Te pierogi tak im smakowały, że panny zostawiały mężatkami, a nie zapomnijmy, że przecież stare porzekadło mówi, że przy żołądek do serca mężczyzny. Mieszkańców naszej wsi z tego powodu nazywali pierogami, a panny na wydanie pierożankami. Jednak nie tylko ta historia jest powodem takiej nazwy naszego koła. Pierogami dawniej i obecnie gościło się u nas zawsze znakomitych gości, takich jak ksiądz po kolędzie czy odwiedziny dawno niewidzianych krewnych. Stąd wzięła się inna historia, najprawdopodobniej oparta na faktach, jednak dawna i świadków trudno wyszukać obecnie. Mówi ona o tym, że któryś z proboszczów naszej parafii, będąc kiedyś na kolędzie u jednej z mieszkanek naszej pięknej wsi, został ugoszczony przez nią wybitnymi pierogami. By nie być gołosłownym, pierogi tak mu smakowały, że gospodyni oraz jej pierogi zostały wychwalone w kościele z ambony, a wszyscy złośliwcy, którzy nam pozazdrościli takiej pochwały od dobrodzieja, zaczęli mieszkańców Żabina nazywać pierogami. To przezwisko tak się przyjęło, że później wszyscy nas tak nazywali, a my być rozpoznawanymi wplątaliśmy pierogi do naszego koła. W końcu mamy być z czego dumni. Także witają Was pierogi z Żabina.
Murarze, murarze, co wy murujecie? Po jednej cegiełce, po jednej cegiełce do muru kładziecie. Po jednej cegiełce, po jednej cegiełce do muru kładziecie. Czy podać wam wapna, czy może dać gliny? Dużo jej tu mamy, dużo jej tu mamy, za darmo wam damy. Dużo jej tu mamy, dużo jej tu mamy, za darmo wam damy. Nie trzeba nam wapna, nie trzeba nam gliny. Tylko nam potrzeba, tylko nam potrzeba tej ładnej dziewczyny. Tylko nam potrzeba, tylko nam potrzeba tej ładnej dziewczyny. Murarze, murarze, wam dziewczyn nie trzeba. Stawiajcie swe mury, stawiajcie swe mury wysoko do nieba. Stawiajcie swe mury, stawiajcie swe mury wysoko do nieba.